Up on the housetop, reindeer paws.
Nie każdy lubi specyficzny smak tego kompotu, ale pije się go w okresie świątecznym, ponieważ przyspiesza przemianę materii i ułatwia trawienie. Popijając kompot z suszu w trakcie posiłku nie odczujemy skutków ubocznych spożycia dużej ilości różnych tłustych potraw, ponieważ poprawi on perystaltykę jelit. Redukuje nieprzyjemne uczucie dyskomfortu w przewodzie pokarmowym, zapobiega wzdęciom, zgadze, mdłości i bólowi brzucha. Picie kompotu z suszu zapobiega też zaparciom po wigilijnej wieczerzy. 500 g suszonych, ale nie wędzonych owoców, jabłek, gruszek, śliwek, zalej 4 litrami wrzącej wody i pomocz przez 1 godzinę. Dodaj 2 łyżki cukru, jedno jabłko, jedną pomarańczę, którą możesz obrać z białej części, która daje goryczkę, jedna łyżeczka goździków i szczyptę lub laskę cynamonu. Po czym gotuj 20 minut. Zdejmij z ognia i dodaj 4 łyżki miodu. Możesz więcej, jeśli wolisz, i ewentualnie trochę soku z cytryny dla smaku.
Ho, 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 who would it go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.